Otrzymałem wiadomość pocztą elektroniczną od nadawcy, który nazywa się F B I. Eee, dwa imponujące sposoby, aby uzyskać seksualną szerokość. Kobieta. Czekaj, czekaj, napisała do mnie królowa, a ja to przegapiłem, bo trafiło do spamu. To, co przed chwilą usłyszeliście, to przykłady spamu z dwa tysiące dziewiątego roku. Spam dzisiaj stanowi podobno sto siedemdziesiąt cztery procent wszystkich rozsyłanych wiadomości. To prawdziwe dane. Dlaczego więc ludzie nie poświęcają mu więcej czasu? Być może dlatego, że to jak przyglądanie się wysypisku śmieci? Bez sensu. Dlatego dzisiaj będziemy przyglądać się wysypisku śmieci. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, zajmiemy się spamem. Spam, który zobaczycie, znalazłem na płycie, która stanowiła kopię mojego dysku z dwa tysiące dziewiątego roku. Uzyskanie tej archaicznej bazy danych było banalnie proste, tym bardziej, że nie mam nawet odtwarzacza płyt w komputerze. Musiałem więc dokupić odtwarzacz płyt, zainstalować jakąś starą wersję programu do obsługi poczty i udało mi się dotrzeć do prawdziwego złota, znaczy śmieci. Do obsługi spamu będziemy używać programu, który nazywa się Thunderbird, czyli piorun ptak. Takie były kiedyś technologie, dzisiaj już takich nie ma, dzisiaj wszystko jest w chmurze, chociaż chyba sporo ludzi używa w biurach programów do poczty. Ten program kiedyś używałem bardzo często, on po prostu zrzucał maile na dyski, można było je sobie przeglądać. Dzięki temu właśnie nie były one kasowane po trzydziestu dniach jak zwykły spam współczesny w chmurze. Możemy dzięki temu właśnie obejrzeć sobie maile. Tak wygląda moja skrzynka pocztowa. Mamy maile od dwa tysiące dziewiątego roku. Co wtedy robiłem? Jak widać biznesy, ponieważ dostałem maila od PayPala. Zbliża się Dzień Matki, nie zapomnij o prezencie. O mój Boże, niezależnie od tego, czy twoja mama jest w pokoju obok, czy na drugim końcu świata, podaruj jej kwiaty. W systemie PayPal zniżka dziesięć procent. No dobra, zaraz wyślemy. Chyba w dwa tysiące dziewiątym roku musiałem być bardzo samotny, ponieważ mamy bardzo dużo spamu dotyczącego mojego życia miłosnego. czternasta zero sześć. Niejaki Raimi Kofranesco przysłał mi bardzo istotnego maila, który może zmienić moje życie. Mail o tytule Pięć ukrytych seksualnych problemów pomiędzy parami. W nawiasie dwa, co oznacza, że powinna być też pierwsza część tego maila, ale ja jej nie mam, więc prawdopodobnie ominąłem już pięć innych ukrytych problemów, przez to, że nie przeczytałem tego spamu. Mój związek nigdy nie będzie kompletny. Zobaczmy, jakie są problemy e, seksualne ukryte. W mailu jest e, obrazek, nazywa się Rejmo P N G, czyli tak jak, tak jak osoba, która to wysłała. Nie wiem, co to oznacza. <clears throat> Czytam. Orgazm Heaven, czyli orgazm niebo. Jest też adres strony. Wchodzimy tam. Nie, oczywiście nie wchodzimy na takie strony. Jest tutaj coś bardzo małym drukiem napisane. Teraz monitory cztery K to chyba nie są przystosowane do przeglądania takich treści. Czy ty chcesz być jednym z tych gości, którego dziewczyna opowiada przy drinku innym dziewczynom o tym, jak bardzo jesteś umiejętny w sypialni? Czy chcesz być tym typem gościa, który sprawia, że ona ma orgazm za orgazmem, aż błaga, żebyś przestał?
Nie. Może taki mail, jak się ma czternaście lat, brzmi nieźle. Nie chciałbym czegoś takiego, to brzmi jak strasznie dużo roboty. <laughs> Jest. Poniżej jest napisana instrukcja, jak osiągnąć to wszystko. Nie klikaj, tylko wpisz w w w kropka dziewięć kropka dwa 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 kropka net w swojej przeglądarce, którą, jak sugeruje mi Rajmo, powinien być Internet Explorer. Dziękuję za te fantastyczne porady. Pozwolę sobie przenieść tego maila do kosza. Spam, spam, spam. Ile razy w tym filmie padnie to słowo? Tyle razy, ile masz spamu w skrzynce. Policz. Ja na przykład spam dostaję codziennie do dzisiaj. Zaledwie wczoraj otrzymałem propozycję, aby pachnieć lepiej nago z dezodorantem numer jeden na świecie, który ma sto dwadzieścia pięć tysięcy recenzji na pięć gwiazdek. Wow, sporo. Filtry przeważnie odsiewają takie oferty, ale można też skorzystać z pomocy ekspertów. Na przykład usługi Incogni, sponsora tego odcinka. Incogni to usługa, która w waszym imieniu będzie kontaktowała się z tak zwanymi brokerami informacji i wymagała od nich usunięcia wpisów dotyczących naszej osoby. Takie wpisy bardzo często zawierają dane prywatne typu imię i nazwisko, numer telefonu, skryte pragnienia. Pachnieć lepiej nago, skąd znają moje myśli? Incogni działa w prosty sposób. Logujemy się z naszego głównego maila na konto, podajemy nasze dane i zatwierdzamy pełnomocnictwo i ekipa usługi zaczyna działać. Ten proces usuwania danych nie jest łatwy. Na bieżąco będziemy jednak otrzymywać informacje o efektach, a efektem ma być większe bezpieczeństwo i mniej tak precyzyjnie spersonalizowanego spamu. A właśnie ten dezodorant. Mam też inny e-mail zatytułowany Kiedy twój tyłek nie pachnie jak tyłek. Co? Gdzie można zamówić takie cudo? Nie, stop. Nie klikajcie w żadne linki w takich mailach. Mogliście się jeszcze nie domyślić, ale to oszustwo. Tyłek zawsze będzie pachniał jak tyłek. Możecie za to kliknąć link w opisie, który zaprowadzi was do oferty Incogni. Specjalna oferta. To, to nie jest spam. Pierwszych sto osób, które użyją tajnego kodu Szymon, otrzymają dwadzieścia procent zniżki na usługę. A jeśli nie będziecie z niej zadowoleni, Incogni ma politykę zwrotu pieniędzy do trzydziestu dni. Kolejny mail od osoby, która nazywa się Puton. Boję się tłumaczyć to. Tytuł stylizowany na bardzo mocny nagłówek newsowy. Lubię takie. Revealed, czyli odkrycie top dziesięć zagajeń w języku miłości. Czyli to jest top dziesięć e, tekstów na podryw. Co ciekawe, w mailu jest pusto, nie ma żadnych informacji. Jedyne co widzimy to tajemniczy plik R T F, czyli plik tekstowy o nazwie Kroper. K- Kroper. Bardzo chciałbym znać jakieś mocne teksty na podryw. Ale może jednak się powstrzymam, może wy w komentarzach macie jakieś fajne pomysły, jak można fajnie zagaić top dziesięć tekstów. Mam też na przykład bardzo dziwny mail, którego nie rozumiem. W załączniku jest klamor z R T F, a w tytule rodzina chłopca niezadowolona z nieprzychylnych nagród? Czy coś w tym stylu? <laughs> Co to za sztuczka psychologiczna, że mam w to kliknąć? Ja tak, O nie, moja rodzina też jest niezadowolona z moich niepochlebnych nagród. W sensie może to chodzi o to, że nie wiem, jak ci nie idzie w szkole czy coś takiego. Może z tym sympatyzujesz? Wiecie co? Przeniosę to do kosza. Mail z ciekawym załącznikiem i tytułem otrzymałem też od Willingera Hansa. Przyuważono
Starszego mężczyznę, który nago.
kosił trawnik. I, i załącznik nazywa się Nomadization. Wow. Po tej pierwszej porcji spamu, dość spodziewanego, przechodzimy do następnej kategorii, bo spam rymuje się ze słowem scam. Czy dostaliście kiedykolwiek wiadomość, że coś wygraliście? O, w dwa tysiące dziewiątym roku kupiłem P S P gra zestaw cztery gry i otrzymałem komentarz wzorowo, szybki kontakt po zakupie, natychmiastowa wpłata. To jest prawdziwa tradycja internetu. Pewne rzeczy się nie zmieniają. W dwa tysiące dziewiątym roku nie miałem za dużo gotówki, przyznam szczerze. O karierze mogłem dopiero co pomarzyć, więc jak bardzo musiałem ucieszyć się z maila o tytule Zwycięzca! Ref dwukropek E A A L łamane na osiem pięć jeden O Y H L łamane na zero dziewięć. Odbierz swoją nagrodę! Nie wiem do końca, co oznaczają te, co, co to są te znaczki. Numer na loterii? Jak odebrać swoją nagrodę, zapytacie. Ściągnij i przeczytaj załącznik. Okej, o, o kurde, dobra, zaraz to zrobię, na pewno. Witaj! Spacja wykrzyknik. W sumie taki błąd nadaje temu spamowi trochę człowieczeństwa. Zostałeś wybrany, aby odebrać nagrodę w wysokości osiemset dwadzieścia tysięcy dolarów w naszym promocyjnym losowaniu. Proszę przeczytaj załączoną wiadomość po więcej szczegółów. Gratki. Z poważaniem, pani Patrycja Atkins. <laughs> W załączniku mamy plik P D F, powiadomienie o wygranej. Pozdrawiam panią Patrycję Atkins, um, dziękuję za tego maila. Jakbym za każdym razem, kiedy dostawałem ten mail, dostawał złotówkę, to bym miał już ze sto złotych. Dla mnie prawdziwą wygraną jest to, że po latach znalazłem tego maila. Rzeczywiście czuję się jak zwycięzca. E A A L łamane na osiem pięć jeden zero Y H L łamane na zero dziewięć. Czy któryś tatuażysta może mi to wytatuować na czole? Jeśli zastanawiacie się, jak się dorobiłem, to właśnie często zwyciężałem w konkursach. Dostałem też maila od pani Johan Brunet. Mail o wdzięcznym tytule kategorii B. Twój adres e-mail właśnie w tym momencie wygrał dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Tylko skontaktuj się z tym biurem po więcej szczegółów. I biurem, które się mam skontaktować, jest doktor Vaos. Nie wiem, co to znaczy. Jakby mój doktor nazywał się Vaos, to może bym skorzystał z medycyny alternatywnej. Dajcie jakieś ziółka. Jest nawet numer telefonu oraz dwa e-maile, na które można napisać. No i <laughs> jest podpisane pani Johan Brunet, koordynator loterii. <laughs> Zajebiście profesjonalna stopka. No to, to mnie przekonało. Nie widzę tutaj nic podejrzanego. Numer referencyjny U K dziewięćset czterdzieści dwa X dwa, gotówka osiemset pięćdziesiąt tysięcy funtów. Wow, to chyba moja największa wygrana. Znaczy fikcyjna wygrana. Drogi właścicielu e-maila, ten e-mail z biletu, tutaj jakiś tam numer, zgadza się z tym wyżej, więc to musi być prawda. Wygrał całkowitą gotówkę osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Los został wytypowany na prośbę jej królewskiej mości królowej Anglii. Napisała do mnie królowa, a ja to przegapiłem, bo trafiło do spamu.
Nigdy sobie tego nie daruję. Żeby wzbogacić wykorzystanie internetu. Co za pierdolenie. Proszę skontaktuj się z naszym reprezentantem, Filipem Hargreavesem. Sprawdźmy, czy taki istnieje. Philip Hargreaves Profile. <laughs> To jest zabawne, ale wszedłem na LinkedIn i <laughs> jest taka osoba i jest z Wielkiej Brytanii. Kurde, czyli to była prawda. Nigdy sobie tego nie daruję. Chyba napiszę do niego po tych wszystkich latach, żeby zwrócił mi moje funty. Jeśli do was nigdy nie pisała królowa, prawdopodobnie nie jesteście tak wybitnymi użytkownikami internetu jak ja. W następnej kategorii ujawnię prawdę na temat tego, co robiłem w dwa tysiące dziewiątym roku. No, mówiąc krótko, no, no hakowałem, no dlatego dostawałem bardzo ciekawy spam. Hakerzy. W dwa tysiące dziewiątym roku praktycznie wszyscy nimi byliśmy. Ściągaliśmy nielegalną muzykę, wpadaliśmy w problemy z prawem, wchodziliśmy na podejrzane strony i największy sekret dark webu. Warezy. Znaczy warezy to po prostu są takie strony, gdzie niby przechowuje się jakieś pliki. Natomiast dostałem jakieś trzy maile R jeden Zen kropka org, czyli Reason, Reason admin, który pisze do mnie haki, warezy, ściąganie plików, konta Steam. Chcemy, żebyś ty dzisiaj dołączył do Reason kropka org i otrzymał dostęp do warezów, haków, darmowego ściągania plików, premium kont i znacznie, znacznie więcej w społeczności Reason kropka org. I jest oczywiście link. Dostałem trzy takie maile, yy, tak w ogóle, więc wiedziałem, że jestem mile widziany w społeczności hakerów. Niestety bycie hakerem w dwa tysiące dziewiątym roku mogło wiązać się z problemami z prawem i jak właśnie przeglądam skrzynkę pocztową, okazuje się... <laughs> Okazuje się, że praktycznie powinienem trafić do więzienia. Śmiejemy się, ale to jest mega poważna sprawa, ponieważ dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dziewiątego roku o godzinie siódmej dwadzieścia siedem, cztery siódemki, niby szczęśliwe, otrzymałem wiadomość pocztą elektroniczną od nadawcy, który nazywa się F B I, czyli Federalne Biuro Śledcze. To nie są żarty. Mail o treści lipcowe raporty, wykrzykniki, przysłany od F B I F B I Washington D C org, czyli to jest po prostu mail do mnie prosto z Waszyngtonu, przyleciał z F B I, też dostał do wiadomości wysłany do F B I dwadzieścia cztery, to jest prawdopodobnie skrzynka F B I, która działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. No, sprawdźmy jego treść, boję się <laughs> treść maila. Treść maila jest napisana dużymi literami, kapsem, czerwoną czcionką. Podążaj za instrukcjami z niezwłocznymi szczegółami informacji w załączniku przekazanym prosto z F B I. Nie, serio, jakbym zobaczył ten mail w dwa tysiące dziewiątym roku, to bym chyba umarł ze strachu. Na szczęście był w spamie, więc przegapiłem to wezwanie przez F B I. <laughs> Co jest zajebiste, to w załączniku jest wiadomość od F B I, a poznaję to po tym, że nazywa się F B I kropka T X T. <laughs> Może nie znacie się na F B I, ale takie są dokładnie metody działania F B I. Wysyłają w załączniku pliki napisane w notatniku Windowsa z zawiadomieniem, że, że masz problem. Powiecie, że ten mail jest nieprawdziwy, że to jest jakieś oszustwo, że, że, że to kolejny przykład jakiegoś spamu żałosnego.
A jak wyjaśnicie to, że podpisał ten mail Robert S. Miller trzeci, czyli dyrektor F B I? Sam dyrektor F B I wysłał mi plik F B I T X T z lipcowym raportem na temat moich przewinień prawdopodobnie. Te zaproszenia na warezy, wszystko się składa w logiczną całość. Prowadziłem wtedy inne życie, życie, o którym nie chcę dzisiaj mówić. Na szczęście Robert S. Miller trzeci pomógł mi wyczyścić kartotekę w zamian za tajne informacje dla F B I. I dzisiaj znacie mnie jako Head, a nie jako... Jaka by była moja ksywa hakerska? Head z trzy zamiast E. Słaba, słaba dość, nie zrobiłem kariery. Przykładów spamu z przeszłości mógłbym podać jeszcze kilka. Jedną z rzeczy, której nie udało mi się odblokować, jest stary mail, na którym, jeżeli dobrze pamiętam, miałem kilkadziesiąt tysięcy wiadomości ze spamem. Prawdopodobnie zostały już skasowane, no ale kto wie. Żeby dostać się do tego maila, muszę jednak odpowiedzieć na pytanie, na które odpowiedzi już nie znam. Pytanie brzmi, co robisz najlepiej? Bo takie właśnie pytanie bezpieczeństwa do odzyskiwania hasła sobie ustawiłem i nie mam pojęcia, co miałem na myśli. Niedawno zapytałem nawet na Instagramie o to ludzi, zakładając, że może da mi to jakąś inspirację. No i skończyło się to tak, że zaspamowaliście mi skrzynkę odpowiedziami. No to ja zaspamuję was kolejnymi przykładami spamu na temat miłość. Mam nadzieję, że nie macie dość porad miłosnych. To się powoli zamienia w jakiś kurs. Mamy maila od kogoś, kto się nazywa Decolonize, czyli dekolonizacja? Tytuł maila od razu przykuwa uwagę. Kiedy jest? Znaczy, tu jest błąd, więc to było kiedy jest odpowiedni moment, żeby pocałować dziewczynę. Cztery porady, o których każdy mężczyzna powinien wiedzieć. W treści mamy powtórzone wszystkie te same rzeczy, więc z innymi błędami tym razem. Nchen, Prady. Mamy też adres M E C trzydzieści, co oznacza prawdopodobnie, że jest to reklama jakichś piguł. I poniżej pod zajawką porad jest bardzo dziwna wiadomość. Psie ostrzeżenie ratuje kobietę z pożaru. <laughs> Czy to jest powiązane? Tak, jedną z porad dostaliście za darmo. Ta porada brzmi: psie ostrzeżenie ratuje kobietę z pożaru. Jeśli tego nie zrozumiałeś, nie jesteś gotowy na drugi poziom. No i jest też mail pod tytułem Jak stworzyć więcej intymności podczas uprawiania miłości. Z tymi trzema płonącymi poradami. E, oczywiście te porady są na stronie Shop czterdzieści jeden, sklep czterdzieści jeden. Dokładnie w takim miejscu szukałbym porad. E, nadawca nazywał się Bezradny i też czuję się bezradny. Albo taka porada jak dwa imponujące sposoby, aby uzyskać seksualną szerokość kobieta. E, czekaj, czekaj. Seksualna szerokość. Pobierz seksualne szerokości kobiety, tak zasugerowało mi A I tłumaczące. Nawet sztuczna inteligencja, posiadająca wszelkie zasoby internetu, wykłada się na tym spamie. Co, co ja biedny mogę zrobić? No i oczywiście czym byłby spam z tamtego okresu, gdyby nie uderzenie w jakieś trudne tematy, jak przedwczesny wytrysk, jak powstrzymać przedwczesną ejakulację. Użyłem słowa ejakulacja, synonimu, aby wzbogacić poziom merytoryczny tego odcinka. Więc zastanawiacie się, jak opóźnić przedwczesne szczytowanie? To proste.
Pracownicy ukarani za nagie pranki. Co? Dekolonizacja. Kurwa, szarych komórek w moim mózgu. Dziękuję bardzo za oglądanie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że ten przepiękny, nostalgiczny powrót do spamu z dwa tysiące dziewiątego roku wam się podobał. Pomyślałem, że na koniec zostawię was czymś takim prosto od serca, czymś, co może tchnąć w was nowe ambicje i nową energię. Po prostu taka złota myśl. Przestań się przypatrywać i zacznij mieć więcej satysfakcjonującego seksu dla seniorów. Thunderbird myśli, że ta wiadomość to śmieć.